Jeśli zastanawiasz się, czy on cię naprawdę szanuje, posłuchaj tego uważnie. Szacunek u faceta nie zawsze jest widoczny na pierwszy rzut oka. Czasem nie mówi wprost, nie opowiada o emocjach, ale widać to w jego zachowaniu. I tu masz odpowiedź. Poznasz to po tym, że kiedy do niego mówisz, on naprawdę słucha. Nie patrzy w telefon, nie kiwa głową byle jak, tylko zapamiętuje, co powiedziałaś i wraca do tego później, w najmniej oczekiwanym momencie. Jakby mówił, to co czujesz, jest dla mnie ważne. Poznasz też to po tym, jak reaguje na twoje granice. Kiedy mówisz, tego nie chcę, on nie robi obrażonej miny, nie próbuje manipulować i nie naciska. On po prostu to przyjmuje, bo rozumie, że twoje granice to nie są przeszkody, tylko drogowskazy. I w końcu poznasz to po tym, jak on bierze odpowiedzialność za swoje błędy. Gdy coś skrzani, mówi wprost, masz rację, to moja wina, przepraszam. Nie odwraca kota ogonem, nie robi z ciebie winnej i to jest właśnie prawdziwy szacunek. Nie słowa, tylko postawa. Szacunek nie potrzebuje wielkich gestów. On pokazuje się w tym, jak on traktuje ciebie w codziennych, małych rzeczach. Jeśli to coś ci rozjaśniło, zapisz tą rolkę i podaj ją dalej. Może komuś też otworzy oczy.